Tytuł brzmi: Opieka onkologiczna i hematologiczna w Polsce na tle krajów Unii Europejskiej według obiektywnych rankingów, wskazówki i kierunki optymalizacji. I ja bym chciał dzisiaj Państwu jako rozpoczęcie dnia systemowego przedstawić kilka takich danych obiektywnych, pozycjonujących Polskę versus inne kraje Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o finansowanie, o kadry. Oczywiście wszystko w kontekście leczenia nowotworów. Proszę Państwa, najważniejszym chyba punktem jest to, że onkologia jest jednym z głównych priorytetów Komisji Europejskiej w dziedzinie zdrowia. No, dlaczego? W 2020 roku zdiagnozowano blisko 2,7 milionów przypadków nowotworów złośliwych u mieszkańców Unii Europejskiej. I Komisja Europejska ocenia, że bez podjęcia zdecydowanych działań do 2035 roku, a więc za 14 lat, liczba zachorowań na raka wzrośnie o blisko 25%, co sprawi, że nowotwory będą główną przyczyną zgonów w Unii Europejskiej. Jak pamiętamy, główną przyczyną zgonów w tej chwili są choroby sercowo-naczyniowe, ale są już kraje takie jak Francja, w których liczba zgonów przewyższa z powodu nowotworów przewyższa liczbę zgonów z powodu chorób sercowo-naczyniowych. Oczywiście pandemia COVID-19 spowodowała ponadto dotkliwe skutki w zakresie opieki nad chorymi na raka, zakłócając leczenie, opóźniając diagnozę i szczepienia oraz wpływając na dostęp do leków, no i tworzy się tak zwany dług zdrowotny, który w przypadku onkologii może przełożyć się na znaczny wzrost zgonów. Proszę Państwa, to, co jest też również ważne i było mówione w wielu wykładach w poprzednich dwóch dniach konferencji, to jest to, że nowotwory mają nie tylko wpływ na zdrowie pacjenta per se, ale również na całe otoczenie funkcjonowania społeczeństwa, na gospodarkę. Szacuje się, że skutki gospodarcze nowotworów w Europie przekroczą 100 miliardów euro rocznie. I proszę Państwa, Europejski Plan Walki z Rakiem z lutego 2021 roku zakłada, że do 2030 roku 90% pacjentów kwalifikujących się do leczenia zyska dostęp do kompleksowej opieki. I to się wczoraj też przewijało i przedwczoraj, że wszyscy z Państwa podkreślali rolę opieki kompleksowej, wielodyscyplinarnej nad chorym nowotworowym. Proszę Państwa, i to też się przewijało w strukturze Państwa wystąpień, że koncentrować się powinniśmy przede wszystkim na profilaktyce, na wczesnym wykrywaniu i diagnozie, leczeniu i opiece i jakości życia. Ta jakość życia, proszę Państwa, przez Komisję Europejską jest bardzo podkreślana, ponieważ my do tej pory nie monitorowaliśmy skuteczności, efektywności systemów ochrony zdrowia z perspektywy pacjenta. Oczywiście były takie rankingi, ja zaraz go pokażę, Ale ta jakość życia ma znacznie szerszy aspekt. To jest, tak jak proponuje to ustawa o jakości i bezpieczeństwie pacjenta, to jest jakość świadczeń zdrowotnych, to jest ich skuteczność, to jest ich bezpieczeństwo. Wczoraj o tym też mówiono, że na przykład raka jajnika leczy 27 ośrodków, a tylko dwa z nich wykonuje 20 zabiegów, więcej niż 20 zabiegów rocznie, gdzie standard jest 30 zabiegów rocznie. Więc proszę Państwa, fundusz to też pokazał, pokazując liczbę zabiegów onkologicznych w ośrodkach w Polsce onkologicznych i bardzo wiele ośrodków nie wypełnia tego minimalnego kryterium jakości powtarzalności działań. A więc to są te cztery kluczowe etapy działań w ramach Europejskiego Cancer Planu. Proszę Państwa, jak to się ma do priorytetów w Polsce? Proszę Państwa, no na szczęście rozporządzeniem z 27 lutego 2018 roku w sprawie priorytetów zdrowotnych onkologia znalazła się wśród priorytetów rządu od 2018 roku zmniejszenie zapadalności i przedwczesnej umieralności z powodu nowotworów złośliwych. To jest bardzo ważne, zmniejszenie zapadalności, bo możemy część nowotworów uniknąć, ale również przedwczesnej umieralności, bo przez skuteczne leczenie możemy zapobiec śmierci i sprawić, żeby chory żył z nowotworem, albo był wyleczony, albo żył z nowotworem jak z chorobą przewlekłą, co jest przede wszystkim cechą nowotworów krwi. No i proszę Państwa, Narodowa Strategia Onkologiczna z 4 lutego 2020 roku. Najważniejszym jej celem jest zwiększenie ilości osób przeżywających 5 lat od zakończenia terapii onkologicznej oraz zmniejszenie zapadalności na choroby nowotworowe. Poprawie ma ulec również jakość życia pacjentów w trakcie leczenia onkologicznego, jak i po jego zakończeniu. Jeszcze raz podkreślam, jakość to jest takie bardzo pojemne określenie, ale to jest również bezpieczeństwo pacjenta, to jest skuteczność jego leczenia i też rokowanie, które powinno być znacząco lepsze w przypadku opieki onkologicznej w wielu ośrodkach. No i proszę Państwa, najświeższy dokument w czerwcu 2021 opublikowałem projekt dokumentu Zdrowa przyszłość, ramy strategiczne rozwoju systemu ochrony zdrowia na lata 2021-2027 z perspektywą do 2030. To jest taki, proszę Państwa, roadmap dla systemu ochrony zdrowia w Polsce, szczególnie pod kątem finansowania ze strony środków Unii Europejskiej. Ale proszę Państwa, proszę zauważyć, tutaj się podkreśla, że Polska na tle Unii Europejskiej jest krajem o wciąż relatywnie niskiej zachorowalności na nowotwory złośliwe. Jest pytanie, czy niskiej zachorowalności, czy niskiej wykrywalności nowotworów złośliwych, ale wysokiej umieralności z tego powodu. Innym słowem, jeżeli Polak zachoruje na nowotwór, to jego rokowania są gorsze niż w wielu innych krajach europejskich.
Proszę Państwa, króciutko to, co powiedziałem, obiektywne rankingi. Dla mnie jednym z najbardziej obiektywnych rankingów jest OECD Health Data. Najnowsze dane z 2020 roku, to znaczy opublikowane w 2020 roku, a obejmujące 2019 jako najwcześniejszy rok. Ale proszę Państwa, to jest slajd, który dla mnie jest najważniejszy w kontekście rozmów o perspektywie dla onkologii w Polsce. A mianowicie, proszę Państwa, finansowanie systemu ochrony zdrowia ogółem. No proszę Państwa, wszystko, co wymienialiście Państwo przez ostatnie 2 dni i dzisiaj będziecie również mówić, wymaga adekwatnego finansowania. Nie zrobimy nic w onkologii, jeżeli nie będzie adekwatnego finansowania działań do potrzeb zdrowotnych. Polska obecnie przeznacza na ochronę zdrowia 1511 euro siły nabywczej, gdy Czesi przeznaczają 2223, 2323. Proszę zauważyć, to jest o 800 euro więcej na głowę mieszkańca przeznaczają Czesi na ochronę zdrowia w stosunku do Polski. Niemcy przeznaczają 4500 euro PPP na głowę mieszkańca, a więc trzykrotnie więcej niż Polska. Ja będę świadomie odnosił się do Czechów i do Niemców, ponieważ chcę Państwu przedstawić, a średnia europejska to jest 2572 euro PPP. Innymi słowy, Czesi są bardzo blisko średniej europejskiej, a Polacy są bardzo daleko, praktycznie o 1000 euro niżej. To znaczy, że porównując się do Czechów, powinniśmy zwiększyć to finansowanie, co jest zresztą ideą zmian zachodzących w systemie ochrony zdrowia, bo przypomnę, że Polski Ład zakłada 160 miliardów złotych w 2023 na ochronę zdrowia ogółem. Ale proszę Państwa, proszę zauważyć, według Banku Światowego produkt krajowy brutto USD PPP per capita w Polsce to jest 34 tysiące dolarów, w Czechach 42, a w Niemczech 54. To jest, jeszcze raz podkreślam, PKB w dolarach siły nabywczej, nie bezwzględne. Proszę zauważyć, tych różnic już nie ma takich dużych, 25% wyższe w Czechach PKB, w Niemczech 50% w porównaniu do finansowania systemu ochrony zdrowia. Niemcy versus Polska trzykrotnie więcej przeznaczają, a więc 300%. Innymi słowy chcę powiedzieć, że Polska jest na tyle zamożnym krajem i rozwiniętym, że powinna znacząco więcej przeznaczać na zdrowie. Proszę Państwa, to implikuje również liczbę kadr medycznych. I Polska nie bez kozery jest krajem, w którym jest najniższa liczba lekarzy przypadających na 1000 mieszkańców, 2,4, gdy w Czechach jest 4 na 1000 mieszkańców lekarzy, a w Niemczech jest 4,3. Proszę zauważyć pielęgniarki w Polsce 5,1, na 1000 mieszkańców, w Czechach 8,1, a w Niemczech 13,2. To znaczy, że w Niemczech opłaca się być pielęgniarką. Osoby garną się do zawodu pielęgniarskiego, ponieważ jest dobrze opłacany, jest perspektywicznym zawodem. Ale najbardziej dramatyczna, proszę Państwa, statystyka to jest to, o czym mówimy wszyscy. My mówimy o koordynacji, mówimy o synchronizowaniu działań, o zespołach wielodyscyplinarnych, o prowadzeniu pacjenta poprzez system. Nie mamy koordynatorów, nie mamy asystentów medycznych, nie mamy sekretarek medycznych adekwatnych, nie mamy koderów, nie mamy analityków danych. O tym też była mowa. Proszę zauważyć, statystyka Eurostatu z 2018 roku. Polska praktycznie nie wykazuje asystentów medycznych, gdzie wykazują ich Czesi, wykazują ich Niemcy. Holandia, która jest takim wzorcowym przykładem, Francja, Finlandia, Dania, koordynacji drogi pacjenta poprzez system wykazuje prawie 1500 koordynatorów, asystentów zdrowotnych na 100 tysięcy mieszkańców. To jest mniej więcej taka statystyka jak pielęgniarska tam, czyli oprócz całego zasobu pielęgniarek jest zasób asystentów, koordynatorów, analityków wspierających lekarza, wspierających pielęgniarkę. Nie możemy obciążać lekarza, czy onkologa, czy innej specjalizacji administracją, prowadzeniem logistycznym pacjenta przez system i koordynacją. Proszę Państwa, ten indeks z 2018 roku wzbudził oczywiście dużą krytykę w sferach rządowych wtedy, no bo pokazano, że Polska była na 32 miejscu na 35 krajów w porównaniu percepcji konsumenta, pacjenta, jeżeli chodzi o system ochrony zdrowia. Proszę zauważyć miejsce Czech, 14 miejsce. Niemcy, 12 miejsce. A więc porównujmy się do Czechów, ponieważ Czesi pokazują nam, że za zwiększone finansowanie, ale nie tak wysokie jak Niemcy, uzyskują praktycznie bardzo wysokie efekty zdrowotne i efektywność systemu ochrony zdrowia. Drugi ranking, proszę Państwa, który był zrobiony w 2019 roku zrównoważonego rozwoju systemów ochrony zdrowia, pokazuje Polskę na 23 miejscu na 30 krajów, gdzie Czesi byli na 19 miejscu, a Niemcy byli na 6 miejscu. I teraz, proszę Państwa, w Polsce najniżej oceniony był dostęp do opieki zdrowotnej. I było stwierdzone, że jak już Polak dostaje się do systemu ochrony zdrowia, to jakość tych świadczeń jest na relatywnie wysokim poziomie, ale dostęp jest bardzo niski, wynikający z tego, że po prostu jest niedobór świadczeń i trudny dostęp i regulowany kolejkami. Wszędzie podkreślany jest brak informatyzacji. Brak informatyzacji, a więc brak przepływu informacji o pacjencie w systemie. I to jest też gwarancja sukcesu dobrze funkcjonującego systemu ochrony zdrowia, systemu opieki onkologicznej. Kadry, Finansowanie i przepływ informacji o pacjencie. Przepływ informacji, który dzieje się niejako automatycznie, nie wymaga kserowania, wbijania danych, przesyłania specjalnie danych, powtarzania badań diagnostycznych, bo gdzieś zginęły dane pacjenta, etc., etc. Proszę Państwa, no, myśmy wtedy jako eksperci, którzy komentowali to z perspektywy polskiej, powiedzieli, że oczywiście te warunki sine qua non dla Polski to jest wzrost finansowania, co jest oczywistą oczywistością, cytując klasyka, wzrost udziału kadr sektora ochrony zdrowia i opieki społecznej do średniej OECD wynoszącej 10% zatrudnionych ogółem w ciągu 4 lat, żeby stworzyć również systemu opieki zdrowotnej sektor gospodarki, sektor rozwijający się, sektor napędzający gospodarkę, bo to są, proszę Państwa, naczynia połączone. I kontynuacja inwestycji w cyfryzację i opracowanie i wdrożenie skutecznego programu rekrutującego do badań przesiewowych połączonego z edukacją. O tym Państwo mówili właściwie w każdym wykładzie. Potrzeba edukacji zdrowotnej i potrzeba wczesnego wykrywania poprzez profilaktykę i badania przesiewowe. Proszę Państwa, o tym też była wczoraj mowa w kontekście raka piersi. Proszę Państwa, statystyczny Polak żyje 3 lata krócej niż statystyczny Europejczyk. To są najnowsze dane OECD. Też dla Polski jest bardzo cechująca, jest bardzo, bardzo charakterystyczna duża różnica w oczekiwanej długości życia pomiędzy mężczyznami a kobietami. To jest aż 8 lat, czyli statystyczny Polak żyje 74 lata, a statystyczna Polka 82 lata. Teraz delikatnie się to obniżyło, ale jest 8 lat różnicy. W Unii to jest maksymalnie 5 lat. I proszę zauważyć, że najkrócej oczekiwana długość życia niestety dotyczy krajów postsocjalistycznych. Innymi słowy, w tych krajach nie było kultury inwestowania w zdrowie. I o tym doskonale wiemy. Czesi są takim wyłomem, bo Czesi przechodzą do tej grupy państw, które rzeczywiście inwestują w zdrowie więcej i inwestują racjonalnie. Proszę Państwa, aha, jeszcze jedno, pod kątem tej dyskusji o raku piersi. Proszę Państwa, jeżeli statystyczny Polak żyje, oczekiwana długość życia 74 lata mężczyzna, 82 lata kobieta, to w zdrowiu Polak żyje 60 lat. Innymi słowy, była wczoraj dyskusja, dlaczego jednym z powodów może być to, że Polki umierają na raka piersi znacząco wyższym odsetku powyżej 60 roku życia. A mianowicie, proszę Państwa, Polak po 60 roku życia rozpoczyna drogę z wielochorobowością. Czyli stan zdrowia Polaka po 60 roku życia statystycznego jest znacząco gorszy niż Szweda, czy Duńczyka, czy Niemca, którego życie w zdrowiu średnia to jest 70-74 lata. Proszę Państwa, to co opublikowało ministerstwo w lutym 2021 roku, czyli raport o zgonach, pokazuje, proszę Państwa, prawdziwy dramat, który się odbywa w Polsce. A mianowicie, proszę zauważyć, na czarno jest zaznaczona liczba zgonów co roku. W 2020 roku było 485 tysięcy zgonów w Polsce.
Nadwyżka do 2019 roku to było 67 tysięcy zgonów. W 2019 odnotowaliśmy 418 tysięcy zgonów. Proszę Państwa, w tej nadwyżce 67 tysięcy zgonów, 29 tysięcy zgonów to były zgony z rozpoznaniem COVID-19, czyli według Ministerstwa Zdrowia 43% nadwyżki zgonów pomiędzy rokiem 2020 a 2019 to był COVID-19. Ale proszę Państwa, pozostałe zgony to są przede wszystkim 14% wzrost choroby sercowo-naczyniowe, choroby takie jak cukrzyca, choroby reumatologiczne, choroby układu trawiennego, natomiast nowotwory 5% wzrostu. 5% wzrostu, jeżeli chodzi o liczbę zgonów. No nie muszę Państwu pokazywać, że przy spadku liczby urodzeń do 359 mamy już deficyt przyrostu naturalnego na poziomie 126 tysięcy osób. Innymi słowy, naród wymiera. I to pokazują prognozy OECD, że Polska w 2100 roku może liczyć 27 milionów osób. Teraz liczymy 38,4 ludności rezydującej. Proszę Państwa, te główne przyczyny zgonów to są w Polsce przede wszystkim choroby sercowo-naczyniowe. Tutaj mamy ten słupek i nowotwory. I nowotwory. Proszę zauważyć to, co już powiedziałem. W przypadku Francji choroby sercowo-naczyniowe mamy niższe współczynniki umieralności niż w przypadku chorób onkologicznych. Innymi słowy, statystyczny obywatel przed 60 rokiem życia nie powinien umrzeć na chorobę sercowo-naczyniową przy dobrym systemie ochrony zdrowia. W Polsce ciągle mamy nadumieralność z powodu chorób sercowo-naczyniowych, głównie odpowiada za to niewydolność serca. Mamy również nadumieralność z powodu nowotworów. O czym wiemy? Mówiliśmy też o nowotworach, o zgonach, których możemy uniknąć poprzez profilaktykę, poprzez leczenie. I proszę Państwa, tutaj Polska relatywnie znajduje się wysoko w tej tabeli, ponieważ wdrożone działania w systemie ochrony zdrowia pozwalały nam na lepsze działania profilaktyczne i lepsze działania terapeutyczne, plus zmiana stylu życia Polaków odegrała tu bardzo dużą rolę. Ale ciągle wśród tych przyczyn, gdzie możemy uniknąć tych zgonów, poprzez profilaktykę wymienia się w 23% rak płuca, a poprzez lepsze leczenie wymienia się w 16% rak jelita grubego i rak piersi. Proszę Państwa, mam jeszcze 2 minuty, więc będę troszeczkę skracał moją prezentację, bo chciałbym się zmieścić w czasie. I proszę Państwa, przejdę do tego, o czym Państwo mówili też przez ostatnie 2 dni. Wskaźnik Pięcioletnich przeżyć po zdiagnozowaniu nowotworów jest fundamentalnym współczynnikiem, który powinniśmy oceniać, porównując opiekę onkologiczną w Polsce versus inne kraje Unii Europejskiej. W raku płuca mamy paradoksalnie tą statystykę dość dobrą, a właściwie bardzo dobrą, bo wynosi on ten wskaźnik pięcioletnich przeżyć 14%, w Unii Europejskiej 15%, natomiast w raku jelita grubego 78% versus średnia Unii Europejskiej 87%. Rak piersi, Polska 77%, Unia Europejska 83%. I rak gruczołu krokowego, Polska 53%, Unia Europejska 60%. To mniej więcej to pokazuje też ten wykres, gdzie rak piersi diagnozowany w Polsce jest mniej więcej w 41% tylko w Stanach, w stadium wczesnym i zlokalizowanym in situ, gdzie średnia europejska jest 51%, a w Czechach jest 52,5%, w Niemczech 55%. Czyli innymi słowy, wcześniej diagnozowany jest ten nowotwór w tych krajach, do których ja tutaj pokazuję Państwu porównanie naszego kraju. Podobnie wygląda sprawa, jeżeli chodzi o współczynnik umieralności w Polsce z powodu raka jelita grubego versus Czechy i versus Niemcy. I proszę Państwa, na koniec wczoraj pan profesor Bidziński powiedział, że onkologia dzisiaj daje szansę chorym na powrót do zdrowia, pracy i aktywności społecznej. O tym myśmy nie mówili wielokrotnie, dyskutując o nowotworach, jakie nowotwory jaki mają wpływ na utratę produktywności, utratę aktywności zawodowej. Proszę Państwa, ten raport to zmierzył i proszę zauważyć, że Polska i te znowu kraje postsocjalistyczne oprócz Czechów, podkreślam, oprócz Czechów, mają bardzo wysoki wskaźnik tych utraconych dni z niepełnosprawnością. Innymi słowy, nawet jeżeli leczymy nowotwór, to chory nie wraca do pełni aktywności zawodowej, a mógłby wrócić, jeżeli by ten nowotwór był leczony wcześniej, w ośrodku, który przeprowadzi wielodyscyplinarną opiekę, to leczenie będzie na wyższym poziomie. O tym była mowa w trakcie wykładów. I drugi wskaźnik, proszę Państwa, to są dni utracone pracy. I tutaj Polska jest niestety znowu w tej czołówce całej tej grupy państw postsocjalistycznych. I jeszcze raz podkreślam, nie chcę mieszać polityki do onkologii, ale polityka niestety ciągnie się za onkologią od wielu, wielu dekad i za systemem ochrony zdrowia. Już nie mówię o opiece psychiatrycznej, która, jak wiecie Państwo doskonale, w innym ustroju była traktowana jako troszeczkę rodzaj prewencji politycznej, wysyłanie osób do ośrodków psychiatrycznych. Natomiast niestety, proszę Państwa, w te kraje, które wywodzą się z tej historii dramatycznej, no mają niższe wskaźniki nie tylko przeżywalności, ale również wyższe generowanie utraty produktywności, czyli innymi słowy jakość systemu ochrony zdrowia i skuteczność systemu ochrony zdrowia, efektywność systemu ochrony zdrowia ciągle jest niższa niż innych krajów. I ostatni slajd, bo jestem już poza czasem. Według danych Ministerstwa Zdrowia na onkologię przeznaczyliśmy w 2022, a właściwie to były prognozy, wtedy jeszcze ministerstwo prognozowało 11 miliardów złotych na onkologię i generalnie leczenie nowotworów. Proszę Państwa, w tym roku plan Narodowego Funduszu Zdrowia wynosi prawie 110 miliardów złotych. Więc ja chciałbym zadać tylko pytanie, czy przeznaczamy adekwatnie do potrzeb zdrowotnych Polaków, jeżeli chodzi o wydatki na onkologię? No, odpowiedź chyba jest jasna, że nie, że ciągle wymaga to zwiększenia. I ten slajd, ostatni, to już jest ostatni slajd, pokazujący, że Polska przeznacza na opiekę onkologiczną 100 euro na głowę mieszkańca, 100 euro PPP, czyli 450 zł, gdy średnia europejska jest 200 euro, a Czesi przeznaczają 150 euro, to pokazuje, w jakim kierunku powinniśmy iść, żeby osiągnąć wszystko to, o czym Państwo mówiliście, czyli wyższą skuteczność, wzrost przeżywalności pięcioletniej, jakość świadczeń, koordynację opieki, czyli jeszcze raz podkreślę, że fundamentalnym warunkiem jest finansowanie, oczywiście przy równoległych działaniach optymalizujących system ochrony zdrowia. Bardzo dziękuję za uwagę.